Bajka o rybaku i złotej rybce. Dawno temu w małej chatce nad brzegiem morza mieszkał stary rybak z żoną. Chociaż codziennie wypływał z siecią w morze, niewiele udało mu się złowić. I bieda ciągle dawała im się we znaki. Pewnego dnia rybak złowił małą, złotą rybkę, która przemówiła ludzkim głosem. Wypuść mnie proszę, staruszku, z powrotem. Nie zapomnę ci tej przysługi. W nagrodę spełnię każdą twoją prośbę. Zdziwiony i wzruszony rybak, nie żądając dla siebie niczego, wrzucił złotą rybkę do morza. Uratowana zniknęła w głębinie. Po powrocie do chaty rybak opowiedział żonie o dziwnej przygodzie, a ona krzyknęła na niego. Bieda w chałupie aż piszczy, nawet koryto się rozpadło, a ty niczego nie zażądałeś w zamian? Darowałeś jej wolność od tak sobie? Poszedł staruszek nad błękitne morze, przywołał rybkę i poprosił o nowe koryto. Złota rybka zapewniła, że spełni życzenie rybaka. Kiedy wrócił do chaty, chytra, złośliwa starucha znów zaczęła krzyczeć. Mamy nowe koryto, ale niewiele z niego korzyści. Nie mogłeś poprosić o nową chatę? Rad nierad udał się rybak do złotej rybki, która obiecała mu nowy dom. Wrócił rybak zadowolony i cóż widzi? W miejscu starej lepianki nowa chata z dębowego drzewa stoi. Zachłannej żonie nie wystarczył jednak wiejski dom. Chciała być rodową szlachcianką i mieszkać w pałacu. Poszedł starzec nad morze, przywołał rybkę i prosi nieśmiało. Zmiłuj się, jaśnie pani rybko. Babie w głowie się poprzewracało. Nie chce dłużej być chłopką, szlachcianką pragnie zostać. I tym razem rybka pocieszyła starego rybaka, czyniąc zadość jego prośbę. Na miejscu drewnianej chaty stanął piękny pałac, w którym wystrojona starucha szlachcianka znęcała się nad służbą, a męża rybaka przepędziła do stajni. Ale i tego było jej za mało, więc po 2 tygodniach znów zmusiła staruszka, aby poprosił rybkę, żeby zrobiła z niej królową.
Kiedy ośmielił się sprzeciwić, uderzyła go w twarz. Cóż miał robić stary rybak? Poszedł nad morze i prosi: zmiłuj się, złota rybko. Znowu wściekła się moja starucha. Nie chce być szlachcianką rodową, królową pragnie zostać. Nie martw się, stanie się według jej woli, odrzekła rybka. I stanął nad brzegiem morza zamek królewski, a w komnacie przy stole ucztowała starucha królowa, której usługiwali dworzanie. Rybak rzucił się do jej nóg. Witaj, potężna królowo, już wszystko masz, czego pragnęłaś. Starucha jednak przywołała dworzan i kazała wyrzucić precz starowinę. Zachłanność staruchy wciąż rosła, więc po pewnym czasie kazała szambelanowi odszukać męża. Kiedy ten stanął przed jej obliczem, rozkazała, aby złota rybka uczyniła ją wszechwładną cesarzową. Nie śmiał się staruszek sprzeciwić. Udał się więc stroskany nad morze, już nie tak błękitne jak dawniej, i nieśmiało wyraził życzenie żony. I również tym razem rybka je spełniła. Po powrocie zobaczył, że na miejscu dawnego pałacu stanął zamek cesarski zbudowany z drogich kamieni. Ze smutkiem w sercu wszedł rybak do wnętrza. W pięknej sali tronowej siedziała jego żona w złotej koronie i jadła lukrowane pierniki. Słudzy kazali mu paść na kolana przed cesarzową. Nudno tu i ciasno, rzekła. Chcę panować także w głębinach morza. Zanim oszołomiony rybak zdążył coś odpowiedzieć, słudzy cesarzowej wyrzucili go z zamku. Wyniósł się staruszek pod las, ale i tam nie zaznał spokoju od złej staruchy, bo wkrótce przybyli jej słudzy, rozkazując: idź szybko do złotej rybki i powiedz, że cesarzowa chce, aby stawiła się przed nią i jej służyła. Wstrząśnięty i zmartwiony starzec dotarł w czasie nawałnicy nad ciemne i wzburzone morze. Z trudem przekazał życzenie żony, że chce być władczynią morza, a ze złotej rybki swą sługę uczynić. Był tak znękany, że nawet nie słyszał odpowiedzi skrytej w morskich głębinach rybki. A kiedy resztkami sił powrócił staruszek, z zamku cesarskiego nie pozostało ani śladu. Starucha siedziała na progu dawnej lepianki, a przed nią leżało rozbite koryto. I tak już zostało.